Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to nie tylko zbiórka pieniędzy, ale też wyjątkowa atmosfera. Sprawdziliśmy, jak WOŚP wspierają uczestnicy i jak bawią się podczas finału.
Warto, bo jest gorąco, jest cudownie, jest super atmosfera i warto pomagać.
Mi się tutaj podoba.
Pomaga dzieciom. W dużej mierze dzieciom i osobom dorosłym, więc wszystko w tym, żeby było jak najlepiej, tak?
Ilu? 30? 34. Od 34 lat pomagamy i trzeba to robić dalej, bo jeżeli nie my, to kto?
Myślę, że chyba lepszej hali nie można było sobie wybrać. Nie ma przynajmniej problemu z pogodą.
Znaczy wspieram co roku Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, mimo tego, że niektórzy mają inne zdanie w tym kierunku. Ja myślę, że inicjatywa i cel jest szczytny. Pomagać dzieciom, coś pięknego. Jeżeli ktoś coś robi, poświęca na to czas i potrafi całą Polskę i cały świat poruszyć w tym temacie, żebyśmy mogli się zjednoczyć i małe gesty nawet wykonać, to to jest piękne i ja w to wchodzę.
Jak wspieram WOŚP? No finansowo, tylko w sposób taki, że dajemy po prostu do puszek, tak? No robię to już w zasadzie od samego początku istnienia WOŚP-u, więc co roku coś tam zawsze daję.
Na razie tutaj udziału w licytacji żadnej nie braliśmy, ale zobaczymy.
Widać te sprzęty na co dzień, które po prostu pomagają funkcjonować w szpitalach dzieciom i dorosłym i starszemu pokoleniu, także dla mnie to jest oczywiste, że to jest dobra inicjatywa.
Mi WOŚP pomógł, więc ja pomagam WOŚP-owi.
Cudownie, no. Mnóstwo wspaniałych ludzi z ciepłymi sercami, otwartych, chętnych do wrzucania do puszki, także cudowny dzień, bardzo go lubię.
Puszka pełna?
Jeszcze nie, ale się zapełnia.
Siema!
Dopiero co przyszliśmy, ale podoba nam się bardzo, podoba mi się przede wszystkim pomysł sam i zawsze jak tylko możemy, to dajemy.
Pomagajcie, bo warto. Nigdy nie wiemy, co nas w życiu jeszcze czeka.
Wspieramy, widać, o, serduszka przyklejone, no zasilamy skarbonki. My znamy od środka, można powiedzieć, ten sprzęt, także pamiętam dzień, kiedy byłam w szpitalu, właśnie akurat finał orkiestry też był wówczas, o czym wcale nie myślałam. Wróciłam na oddział i pielęgniarka powiedziała, że pokazała wszystkim już dzieciom. A ja mówię, co pani pokazała? Światełko do nieba. Nie? I wtedy to mnie tak <laughs> obudziło, że faktycznie za murami szpitala no, dzieje się dobre życie, życie trwa i dzieją się dobre rzeczy. I no, zawsze bardzo ciepło myślę o tej sytuacji.
A muzyka jest dobra. Ja nigdy nie słyszałem o Kubie i Kubie, ale dobrze sobie radzą.
Ja przyszłam z córką na Kubę and Kubę specjalnie.
Bardzo ich lubię od Must Be The Music. Bardzo lubię ich piosenki.
A jakaś inna gwiazda wieczoru?
Tak, Sztywny Pal Azji.
Koncert fajny, ale zimno.
To chyba pora się rozgrzać.
No dlatego tańczymy.
Dla wielu to jeden z najbardziej wyczekiwanych dni w roku. WOŚP łączy ludzi, zachęca do pomagania i pokazuje, że wspólne działanie może iść w parze z dobrą zabawą.